Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Tomasz Grabarczyk, jestem liderem łódzkiej Konfederacji tutaj w naszym okręgu. Łódź, dokładnie, Łódź, Radogoszcz. Słuchajcie, to jest mój drugi raz, kiedy jestem jedynką na liście. W dwa tysiące dziewiętnastym roku się nie udało, trochę zabrakło, ale teraz wierzę, głęboko wierzę, że uda się. Dlaczego? Ponieważ to widzimy. Na każdym kroku, jak rozmawiamy z ludźmi na ulicach, widzimy, że ludzie mają dosyć tego badziewia w postaci PiSu i Platformy. Mają tego serdecznie dosyć i mówią nam to, opowiadają, że mają dosyć płacenia kolejnych podatków, mają dosyć tych wszystkich obciążeń, że stracili na Nowym Ładzie Morawieckiego, że ten jałowy spór między Tuskiem a Kaczyńskim ich w ogóle nie interesuje, że mają dosyć płacenia własnych pieniędzy na kolejne programy socjalne, już nie tylko na Jessiki i Brianki, ale też na Iwanka i Swietłanę mają dosyć. To już, to już ludzi przerasta. Ludzie chcą zmiany. Ludzie chcą prawdziwej zmiany i muszą zobaczyć, że jest alternatywa i tą alternatywą jest Konfederacja. Tylko żeby zobaczyli, że jest alternatywa, to muszą przekopać się przez to morze kłamstw we wszystkich mediach, od tych wszystkich patopolityków, od tych wszystkich patodziennikarzy. Muszą przekopać się przez to morze kłamstw i muszą zobaczyć, że alternatywa naprawdę na nich czeka i że piętnastego października można tę alternatywę wybrać. Szanowni Państwo, naprawdę teraz tak naprawdę wszystko w dużej mierze zależy od Was. Wchodzicie teraz Wy, jak wszyscy jak tu jesteście, cali na biało. I Wy musicie przekonywać ludzi do tego, żeby piętnastego października poszli na wybory. Tych niezdecydowanych. Wchodziliście tutaj do lokalu, widzieliście banery, ulotki, plakaty. My potrzebujemy tego wsparcia na te ostatnie dwa tygodnie. Potrzebujemy tych osób, które po prostu wezmą te banery, te plakaty, te ulotki, rozdadzą swoim sąsiadom, rozwieszą na swoim osiedlu. Pomogą nam. Każdy z was, jak tutaj jest, musi wyjść z tego spotkania i głosić słowo i każdy przekona minimum pięć osób. Nazwijmy to taką naszą okręgową piątką Konfederacji, że każdy przekonuje pięć osób do głosowania na Konfę. A jeśli ktoś z was się zapyta, na kogo ma z listy Konfederacji w okręgu łódzkim zagłosować piętnastego października, to możecie mu odpowiedzieć, że na Grabarczyka. I bardzo was o to proszę. Mam dwadzieścia osiem lat, jestem łodzianinem, od dziesięciu lat działam publicznie. Mam żonę, która jakoś znosi moje politykowanie i stoi tam. Mam, jak Michał powiedział, wstręt do wątróbki socjalistów i nowych Gwiezdnych Wojen. Nienawidzę ludzi, którzy chcą się wtrącać w moje życie. Nienawidzę polityków, którzy wiedzą lepiej, w jaki sposób powinienem żyć, na co mam wydawać swoje pieniądze, w jaki sposób mam w ogóle się prowadzić. Nienawidzę tego, ponieważ to nie jest ich sprawa.
Chcę w Sejmie zajmować się tematami poważnymi. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, likwidacja podatku Belki, zmniejszenie opodatkowania cen paliw, żeby ta piosenka Kazika Staszewskiego Cztery pokoje wreszcie po wielu latach przestała być aktualna. A nie takiego zmniejszenia, jak teraz nam daje PiS, że im paliwa na stacjach zabrakło, tylko zmniejszenie opodatkowania cen paliw, żebyśmy wreszcie nie płacili tak strasznie dużo za benzynę, za diesla. Chcę jako łodzianin zwłaszcza walczyć z antysamochodzizmem w Sejmie, bo w takich miastach jak Łódź ta walka z ludźmi, którzy posiadają auta, jest bardzo mocno widoczna. Chcę walczyć o wolność słowa, żeby każdy mógł wyrażać swoje poglądy, w jaki mu się sposób podoba. Nawet ta Anna Maria Żukowska, jeśli chce mówić, że mężczyźni mogą robić dzieci, rodzić dzieci, to niech mówi te bzdury. Najwyżej jej wzrośnie w psychiatrykach, a nam będzie przybywać głosów od zdroworozsądkowych ludzi. Ale przede wszystkim nie chcę ingerować w wasze życie. Nie chcę ingerować w wasze życie. Każdy może sobie żyć w taki sposób, jak mu się podoba, jeżeli nie wyrządza krzywdy innym. Mój portfel to moja sprawa, moje życie to moja sprawa, mój dom to moja sprawa i moje poglądy to moja sprawa. I nikt nie ma prawa ich cenzurować i nikt nie ma prawa mi mówić, w jaki sposób, jak mam żyć, a w szczególności nie mają prawa nam tego mówić politycy. I tego właśnie chcemy. Chcemy, żeby politycy się od nas odczepili. Jedyne, co chcę od Kaczyńskiego i Tuska, to żeby nam dali święty spokój. I jak nam dadzą wreszcie święty spokój, to wreszcie będziemy mogli normalnie w tym kraju funkcjonować. Tego właśnie chce Konfederacja i o to będę walczył w Sejmie. Dlatego proszę was wszystkich jeszcze raz. Widzicie tutaj pełno różnych banerów naszych kandydatów. Nas tu jest dwudziestu na liście i kandydat na senatora. Wszyscy walczymy o to, żeby Łódź wreszcie przestała być czerwonym miastem i żeby zaczęła być wolnorynkowym miastem. Wszyscy o to walczymy i zostały nam dwa tygodnie. Więc przekonujcie jak najwięcej osób. Mobilizujcie jak najwięcej ludzi do głosowania. Jeśli przyjechałeś do Łodzi na studia i wiesz, że piętnastego października nie będziesz w swojej miejscowości, gdzie jesteś zameldowany i gdzie zawsze głosujesz, to możesz zagłosować tutaj, bo wystarczy, że dopiszesz się do spisu wyborców. To zajmuje trzy minuty przez internet, trzeba to zrobić do dwunastego października. Ludzie o tym nie wiedzą, myślą, że nie będą w stanie głosować. Mogą, podają adres swojego akademika, pokoju, który wynajmują i mogą spokojnie głosować w Łodzi. Mówcie to im, przekonujcie, zostały tylko dwa tygodnie. Możemy jak najwięcej ludzi do siebie tutaj przekonać. Bardzo was o to prosimy. I zapamiętajcie te dwa podstawowe hasła. piętnastego października wyrzuć popis do śmietnika. piętnastego października oddaj głos na Grabarczyka. Dziękuję bardzo.